Witajcie przyjaciele, Tomek Dorożała, Służba Apostolska. Jak mieć więcej pieniędzy w życiu? Uwierz, że Bóg chce, abyś był bogaty. Największą blokadą dla nas, jako ludzi wierzących, jest to, że nawmawiano nam poprzez religijne jakieś dyrdymały, że Bóg nie chce, abyś zarabiał duże pieniądze, Bóg nie chce, abyś był bogaty. I wtedy, jeżeli mamy takie podejście, to te podejście blokuje przepływ finansów. Podam tylko jeden przykład. Pewna Agata, która nie mogła mieć dzieci, wierzyła w takie coś. Musisz nieść swój krzyż. Ona interpretowała to tak, że nie mogła mieć dzieci i to był jej krzyż i przez to Bóg chciał ją czegoś nauczyć. Jednak zweryfikowałem to jej podejście z Biblią i, i, i pokazałem jej, że nieść swój krzyż znaczy nieść to, co, co Jezus. No bo Jezus został ukrzyżowany za co? Za to, że się imiał Bogiem, czyli jest to prześladowanie, ponieważ Jezus uzdrawiał chorych, więc choroba nie może być elementem niesienia krzyża. Rozumiesz? Ona zmieniając to, została później uzdrowiona i dzisiaj ma już dwójkę dzieci. Więc zmieniając podejście do życia, naprawdę Bóg zaczyna działać przez ciebie. Więc co mówi tak naprawdę Biblia o bogactwie? Przyjrzyjmy się kilku przykładom. Pierwszy z nich, Pierwsza Księga Kronik dziewięć dwanaście. Od Ciebie, Boże, pochodzi bogactwo i chwała. Ty władasz wszystkim. Po pierwsze musimy zrozumieć, że od Boga jest bogactwo i chwała. Drugi przykład, Abraham. <laughs> Zobaczcie sobie, że wszyscy praktycznie mężowie Boży, którzy byli posłuszni Bogu, byli obrzydliwie bogaci. Abraham, Księga Rodzaju dwadzieścia dwa szesnaście. Przysięgam na siebie, mówi wyrocznia Pana, że ponieważ uczyniłeś to, a nie oszczędziłeś syna swojego jedynego, będę ci błogosławił i dam ci potomstwo tak liczne jak gwiazdy na niebie i ziarnka piasku na wy- jak wybrze- na wybrzeżu morza. Potomkowie twoi zdobędą warownię swych nieprzyjaciół, sukces w życiu, tak? Wszystkie ludy ziemi będą sobie życzyć szczęścia takiego, jakie jest udziałem twego potomstwa. Ludzie wokół mają życzyć sobie szczęścia, jakie ty masz. To jest obietnica Boża, ale powiesz do Abrahama. No to już mówimy dalej. Ale zanim to yy, powiem dalej, zobaczmy, jak Abraham skończył. Pierwsza Mojżeszowa dwadzieścia pięć, czyli Księga Rodzaju dwadzieścia pięć, osiem. I opadł z sił Abraham i umarł w pięknej starości, nie brzydkiej, pięknej starości, sędziwy i syty dni. I został przyłączony do przodków swoich. Nie był biedny Abraham i umarł szczęśliwy. Galatów trzy trzynaście, Nowy Testament. Słuchajcie, to jest bardzo ważne. Z tego przekleństwa Pan Jezus Chrystus nas wykupił, stawszy się za nas przekleństwem. Bo napisane jest, przeklęty, którego powieszono na drzewie, aby błogosławieństwo Abrahama stało się w Chrystusie Jezusie udziałem pogan i abyśmy przez wiarę otrzymali obiecanego ducha.
Jeżeli jesteś wierzący, błogosławieństwo Abrahama ma być przez wiarę twoim błogosławieństwem. Uwierz w to, nie blokuj tego. Dwa. Przykład Izaaka. Znaczy w sumie trzy. Przykład Izaaka. Księga Rodzaju dwadzieścia sześć. Gdy w kraju nastał głód, drugi z kolei po tym, który był za czasów Abrahama Izaak, powędrował do Abimeleka, króla filistyńskiego. Przebywając w tym, w tym kraju, <clears throat> zasiał Izaak ziarno i doczekał się stukrotnego plonu, gdyż Pan mu błogosławił. I tak stawał się coraz bardziej zasobny, aż dorobił się wielkiej majętności. Miał liczne stada owiec i wołów i wiele służby. To też Filistyni z zazdrości zasypali ziemią wszystkie studnie, które słudzy jego ojca Abrahama niegdyś wykopali. Sam zaś Abimelek rzekł do Izaaka, czyli król rzekł do Izaaka: odejdź od nas, bo jesteś zamożniejszy od nas. Król rzekł do gościa, tak, Bożego: odejdź od nas, bo nasze królestwo ma mniej niż ty sam. Rozumiesz to? Zamożniejszy jeden człowiek niż całe królestwo. Halleluja. Trze- czwarty przykład. Jozafat. Pan zaś był z Jozafatem, ponieważ postępował on takimi drogami, jak na początku jego praojciec Dawid i za Baalami nie chodził, lecz szukał Boga swoich ojców i postępował zgodnie z jego przykładami. Występków Izraela nie naśladował. Umocnił więc Pan władzę królestwo, królewską w jego ręku. Wszyscy z Judy oddawali Jozafatowi daninę. Także posiadł obfite bogactwo i wielką sławę. Piąty przykład. Bogactwo w Chrystusie. Filipian cztery dziewiętnaście, Nowy Testament. A Bóg mój zaspokoi wszelką potrzebę waszą według bogactwa swego w chwale w Chrystusie Jezusie. Wszelką potrzebę waszą zaspokoi. Zaspokoi. Szósty przykład. Powołanie Jezusa. Księga Izajasza sześćdziesiąt jeden, którą Jezus sam cytował. Duch Pana Boga nade mną. Pan namaścił mnie. I wiecie, to wszyscy sobie tak czytamy. Okej, ale co tam jest napisane? Posłał mnie, aby głosić dobrą nowinę ubogim. I jaka jest ta dobra nowina? Kolejny cytat. Staną obcokrajowcy, by paść waszą trzodę. Cudzoziemcy będą u was orać i uprawiać winnice. Wy zaś będziecie nazywami, nazywani kapłanami Pana. Widzisz, wy wszyscy wierzący będziecie kapłanami, ale to tak pomijając, a nie yy, ksiądz kapłan. Be, <laughs> będą was nazywać sługami Boga Naj, Najwyższego.
Zużyjecie bogactwo narodów, dobrobyt ich sobie przywłaszczycie. <laughs> To jest w ogóle, Bóg nie jest humanitarny. Przywłaszczycie sobie ich dobrobyt. Halleluja. Przyjaciele, po co wam to przeczytałem, te cytaty z Biblii? A po to, żebyście mieli pełną świadomość, że Bóg chce, abyś był bogaty. Żebyście uwierzyli, że Bóg chce, abyście byli bogaci. I dopóki w to nie uwierzycie, sami będziecie blokować Bożą przychylność dla waszego życia. Oczywiście ten temat pokrywa tylko skrawek, ale od tego zacznijmy. Pierwsze było sianie. Drugie będzie, żebyś uwierzył, że Bóg chce, abyś był bogaty. Uwierz w to dziś, a to zapoczątkuje Twój przełom. Błogosławię Cię w tym. Amen.